Hallo Roland!
Hello Isabel.
Cześć, Roland.
Ha,
Witaj, Izabelo.
Nice to
grüß dich.
Dobrze cię widzieć.
meet you. Servus, hallo, grüß dich, wie
Servus.
Cieszę się, że znowu do nas
geht's?
Gut.
zawitałaś.
Alles gut?
Ja też się cieszę.
Ja, und oh, du?
Alles gut, alles bestens.
Wszystko w porządku?
Ja, freut mich.
Tak.
Tak właśnie serdecznie witają się tutaj Tyrolczycy na miejscu. Roland to mój znajomy Tyrolczyk, który prowadzi tutaj restaurację i ma swój hotel.
Ich würde die typischen Tiroler Käsespätzle dir empfehlen.
Może chciałabyś spróbować typowych tyrolskich szpecli
Wow.
Möchtest du schauen, soll ich dir zeigen, wie man sie macht?
serowych. Możemy ci też pokazać, jak się je przygotowuje.
Sehr gerne, kann ich.
Bardzo chętnie.
Dann gehen wir in die Küche, komm.
W takim razie zapraszam do kuchni, chodź za mną.
Okay, danke.
Unser Marci, einer unserer besten Köche, macht dir einmal die typischen Käsespätzle.
Marcy to jeden z naszych najlepszych kucharzy. Będziemy mogli podejrzeć go przy pracy.
Das ist typisch, das sind die Spätzle, die sind natürlich schon vorbereitet.
Tu widzisz świeże tyrolskie kluseczki, które właśnie przygotował.
Okay.
Käse, Zwiebel, Röstzwiebel, Petersilie.
Do tego ser, cebula, pietruszka i smażona cebulka.
Was für Käse ist das?
A jaki ser? To mieszanka kilku różnych rodzajów serów
Was für Käse? Das ist ein Mischkäse.
Okay.
tyrolskich, specjalnie przygotowana do tych szpecli.
Extra gemischt für die Käsespätzle. Das wird speziell für uns gerieben.
Są one wcześniej tarte.
Mehrere Käsesorten.
Und andere typische tirolische Speise?
A jakie są jeszcze typowe dania dla Tyrolu? Co warto tutaj
Speisen, die sehr typisch für Tirol
Ja, das ist ein
zjeść?
sind?
Tiroler Gröstel, wie man
Oczywiście grüsel,
Mhm.
sagt. Das ist mit Kartoffel, Fleisch, auch in einer Pfanne geschwenkt, mit Zwiebel,
czyli, jak nazwa wskazuje, danie z patelni. Podsmażasz ziemniaki, mięso
Rindfleisch.
mit Rindfleisch.
z cebulą,
Ja. Und dann
Ja.
najlepiej aby było wołowe, ale typowa dla Tyrolu jest też
typisch für Tirol ist Sauerkraut und Knödel,
Aha.
kapusta kiszona i knedle, na przykład z boczkiem czy chlebowe.
Speckknödel, Kaspressknödel, Semmelknödel, das ist auch sehr typisch für Tirol.
To są proste tyrolskie potrawy, bo ten
Und ja,
Einfache Speisen, weil Tirol ist auch früher arm gewesen, das sind einfache Speisen früher gewesen.
region był kiedyś biedny i widzimy tego odbicie w kuchni. Inne, bardziej skomplikowane dania pojawiły się później.
Das viele Steg und das kommt erst später.
ja, so, aber jetzt isst man das immer noch, weil das schmeckt sehr gut, ja?
Ale nadal chętnie jada się te proste dania, bo są pyszne.
Mm.
Mm.
Mm. Und was ist das?
A co teraz dodajesz?
Das ist Sahne, 32%.
To jest 32% śmietana.
Okay.
Jetzt geben diese Käsegemisch.
Czas na mieszankę serów to najważniejszy składnik.
Mm, das schmelzt
Sahne
Ser już się topi?
schon, wow.
Tak, bardzo szybko się
ist heiß, dann
Aha.
topi. Dlatego trzeba uważać, żeby nie dodać śmietany za
geben Käse.
Und das ist eine Portion für zwei
wcześnie lub za późno.
Na,
Rozumiem, że to
Personen oder für
für eine Person.
porcja dla dwóch osób.
eine Person.
Wir sind ein typisches Tiroler
Wow.
Właśnie, że dla jednej.
Lokal, da sollen die Leute genug bekommen.
Tyrolczycy mają się najeść dosyta.
Ah, das ist toll. <laughs> Ja.
Und jetzt geben diese kleine Röstzwiebel, ganz
Dodaję jeszcze chrupiącą, smażoną cebulkę na górę.
Ach so.
kleine.
So Isabel, jetzt sind die typischen Tiroler Käsespätzle fertig.
Izabelo, tyrolskie szpecle serowe są już prawie gotowe.
Wie ich gehört habe, wartet deine Mutter schon am Tisch.
Widziałem, że twoja mama już na ciebie czeka na sali.
Ja, genau.
Und anschließend, wenn ihr das fertig habt, werden wir einen typischen Kaiserschmarrn noch servieren.
Tak, zaserwujemy wam to danie i jeszcze omlet cesarski na deser.
Da wird er
Ja,
Cóż to będzie za
frisch gemacht.
wir beide werden sehr glücklich.
uczta?
<laughs>
Das hoffen wir.
Taką mam nadzieję.
Nicht?
Na pewno.
Ja, wir werden. Dankeschön.
Danke, danke, ciao.
Bis später.
Dziękuję ci bardzo.